Zabił mnie ten cel.
Tak, tak.
Ale lamusy, ja nie wierzę, żeby dać się zabić. W tak prostej grze.
<laughs> Ty się sam musiałeś zabić. Bo...
No, bo jak ten, nie, wolę już zginąć samemu, niż dać się przeciwnikowi zabić.
No tak, bo oni nie dali rady.
Ja tam tą postacią zabiłem pięciu. W tym Kamila. <laughs>
<laughs> No dobra, ja swojego trupa znalazłem.
Gdyby się gra nie cięła, to bym to wygrał.
No, no, wymówki, wymówki. Nie zesraj się.
<laughs> To było... No, no bym wygrał na pewno. On był wolny.
Wolność i swoboda.
Gdzieś sekundę do mnie celował, zanim strzelił, a to jest bardzo dobre.
On miał gili?
Nie, nie.
A do mnie walił, ja go nawet nie widziałem.
No.
To był ninja.
Celownik włączyłem chyba na z pięć sekund, to on pięć sekund cały czas wali, nie?
Co?
Ja wejdę na ten blok, co zabiłem chyba tamtego, nie? Żeby z ganem tam pójść czy coś.
No, no. No właśnie. Może nie byli razem, choć wątpię.
Je- jeżeli tamten w ogóle dostał, nie?
Aha, mam banana. A no tak, przecież ja raksy mogę. Jak można tylko zombie zabijać? To jest najnudniejsza czę- część tej gry. Ale to jest ciekawe, że gra jest w sumie w klimatach o zombie. A zombie jest tutaj... No nie, złamałem kość!
<laughs>
No.
Witamy w dayz.
Co, co mam teraz zrobić? Nigdy nie miałem tej złamanej kości.
<laughs> Nigdy nie miałem złamanej kości. Daj spokój, to już jest po tobie, człowieku. To już jest koniec chłopa.
Nie, co ty?
Był chłop, nie ma chłopa.
<laughs> Spierdalaj.
Ja ci łopatą <laughs> mogę nie zakopać. No, yy, musisz patyki znaleźć, czyli pociąć krzaka.
Jeszcze pada.
A masz...
Dobra, mam przy sobie krzaka.
Ty, a masz tyle bandaży w ogóle? Ile to trzeba bandaży?
Mam trzy.
O, to dobrze chyba. Chyba trzy. No i kij, bierzesz kija, albo dwa, dwa. I owijasz ten kij tym bandażem. Znaczy tam dajesz na to, przeciągasz i tam będzie do wyboru. I wybierasz, żeby to był tam, po angielsku zapomniałem, jak to się nazywa.
Kurwa. Krótki patyk, czy jaki mam patyk?
Krótki, no. Krótki.
Ja co ten?
Dwa patyki, no.
E, patyk w ręce, tak? I połącz z bandażem.
D- d- dwa patyki. Dwa patyki w rękę.
Wydłuż pochodnie.
Nie.
Palenisko. Nie, to nie działa.
Dalej, ale, ale dalej szukaj tam.
W tym bloku to długo żyje.
Nie, nie, mam tylko paleniskie i pochodnie.
W tym bloku co?
Yy, żyje ta małpa.
Cholera.
Ja zacząłem wchodzić, to zaczął zbiegać.
Może więcej patyków po- potrzebuję.
No.
Nic, biegnę tam, gdzie zdechł.
A co jak mam trzy patyki?
Ja też.
Da się rozdzielić jakoś te patyki?
Nie musisz, to się zrobi samo, myślę. Na te trzy patyki.
To, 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 to nie działa.
A ile, kurde, ile...
A może bandaż najpierw i później na to ten, połączyć patyk?
Nie wiem, ile tych ban... tych... Yy, trzeba tych... Raksów.
Czekaj. Kurwa, miałem szmatę na górę, teraz już się nie Ja mam trzy, trzy raks, raksy.
Może cztery potrzeba, kurde. Nie wiem. Macia też nie wie.
Ja za, zapukam do babuszki. Halo, babuszka? O, jest, koszula. Jo, ja. Turliś.
No ja jestem tam, gdzie zginąłem.
Wytwórz.
Tak. Głęboko, bo zaraz zginę znowu. sto pro.
Najgłębiej.
On tutaj siedzi pewnie w tym domu.
Patyczki, raksiki. Łupki, to, to jest to?
No.
Tak?
Tak.
No, zabrał mi gana.
Cztery raksy potrzeba.
I też wziął kałacha i tego.
Wszystko zrujnował z wyjątkiem spodni. <laughs>
Szyna, zabierz.
Znaczy wszystko pewnie mi jego szczawi.
Jak, jak to, jak to mam użyć?
Yy, wziąć do ręki chyba i zamontować sobie.
Następ złamanie, przytrzymaj.
Dobra, nic nie mam.
Ja jestem mistrzem survivalu. Ze mną nie zginiecie.
Musimy go Kamil dojechać.
No tak, ale ja nic nie mam, nie?
Aha, mogę biegać. Wróciłem z, z, z Mar- Ole leje, ja pierdolę. Aż mi się gra zacięła. <laughs> Znowu.
Może on wywalił tego gana gdzieś?
Mogłem zrobić...
Ode mnie wziął wszystko, nie?
No.
Doładować.
Mam jedzenie.
Plecak, wszystkie rzeczy, Mosina, kałacha.
Kurde, co za... Co za małpa, w sensie...
No, wyzywaj więcej.
Jaka skąpa.
Ja cię zgłoszę na...
No dobrze, to ja idę do tego bloku pierwszego na lewo, tak?
No, ale to był ten najwyższy, nie?
E, a ten najwyższy, dobra, ten bardzo wysoki, dobra.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
W sensie na podwyższeniu on jest.
Gdzie ty, Shin, masz moją dubeltówkę?
Kurczaka, czekaj, kurczaka słyszę. Ej, ktoś tu biega!
Gdzie?
O, trafiłem go! Ale żyje.
Ja biegam. To mnie jeszcze.
Ja koszulkę?
No.
A, dobra, kurwa, sorry. Trafiłem cię?
No.
Kurwa, sorry.
No to gdzie wy jesteście?
No.
Jak, ja, to, jak to ja jestem koło najwyższego bloku?
Dawaj, dawaj szmatę, bo muszę się zabandażować przez ciebie.
Proszę.
Ja pierniczę. Co to za w ogóle team? Co to jest za team? Teamplay.
Słuchaj, ja nie myślę, ja tylko strzelam. Kurwa, czy to jest pomidor? Tak, pomidora znalazłem.
I...
I, dobra, trzy kurę.
Podaj mi tego gana na chwilę.
Nie, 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 bo we mnie strzeli.
Nie, nie, daj tego gana.
Ja ci, ja ci nie ufam.
<laughs> Nie ufaj.
Nie, nie, daj gana.
Masz.
Nie to gówno, dawaj gana.
Nie, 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 nie.
Nie ufaj.
<laughs>
Dawaj gana, bo ja muszę zabić tego typa.
No, no, no. Masz, masz nóż.
Ale to ja jestem w tym najwyższym, to, to gdzie wy to tam łazicie?
W najwyższym bloku jesteś.
No tak.
I ja tam zacząłem wchodzić i on zaczął zbiegać do mnie.
Dobra.
Ja uciekłem. Dawaj tego gana.
Nie, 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 ja ci nie ufam coś.
No daj gana, bo muszę na blok wejść i zabić tego typa.
Po tych historiach, co słyszałem z Kamilem, co mu robisz, <laughs> chyba nie chcę.
Daj, bo cię zepchnę z nosu.
Ja nic nie słyszę.
O kuźwa.
A!
Nie no, dawaj tego gana.
To chodźcie tu razem czy coś.
O kurwa, ładuję, dobra, słyszałem magazynek ładowany. No dobra, jest tu. <laughs> Tyle wiem.
Gdzie, gdzie ten gun jest?
Cześć, bo ci... Nie... Ej, no chcę ci go naprawdę zrzucić, a mogę ten przez G rzucić go do ciebie?
O, rzuć, rzuć, tylko nie mocno, bo wyleci nie wiadomo gdzie.
A to wybieram.
No.
O kurwa, ale poleciał. Jak Messerschmitt.
No, no to czekaj, w tym bloku dalej jest, tak?
Tak, tak, ja pójdę do bloku naprzeciwko, żeby go zbejtować.
Wyblokuję.
<laughs>
Słyszę ładowanie magazynków.
Musiałbyś, musiałbyś zbejtować jakoś tak, żeby on wybiegł, nie?
Oj Macia, ty i kto tu jest nowicjuszem w tej grze? To ja wiem, a ty nie wiesz. Te trzy patyki i cztery raksy.
Cztery raksy.
A nie jeden patyk i szmata. Ja też nigdy nie robiłem, a wiedziałem. To jest przecież wiedza podstawowa elementarna. Ty się instynktownie z tym rodzisz. Wiesz to od początku.
Kurde mać, słyszę, ładuję pięćdziesiąt magazynków tego.
To jest pięćdziesiąty zmysł. Ej, ja nie wiem, czy ja biegnę w dobrą stronę. Mam biec na północ czy na południe?
Do pomnika i za pomnik.
Tutaj ktoś biega. A pierdolę.
Kurwa, oczywiście. Muszę biec nie w tym kierunku. No, a ja jestem blondyn i co? Zatkało kakao. Kakao nie potyca, tylko nie ma patyka, ha, ha, ha.
Gdzie ty tam jesteś?
W bloku obok, naprzeci naprzeciwko.
Ej, a kiedy mi się ta... To... Kiedy mi się złamanie zregeneruje?
Za trzy godziny.
sześć godzin. <laughs>
Ja pier... Nie, senpai. Nie, nie zostanę. Za takie rzeczy się płaci. Kamil się śmieje, bo coś, coś wie, coś wie na ten temat.
Ja bym złamanego grosza nie dał. <laughs> No, no w sumie tak. Nie. <clears throat> Bardziej dwie.
Ty byś, ty byś siadał w naturze, co nie?
<laughs> Aj.
Ale co piętnaście minut?
O kur... ty coś, coś widziałem? Coś, coś mi oko mignęło?
Ja teraz nie rozumiem, o co chodzi minut.
Gość ma czterdzieści dwa magazynki, które właśnie ładuje cały czas.
<laughs> Ja pierdolę.
Cały czas, od, jak teraz gadamy, to cały czas on ładował magazynki, nie? I ciągle ładuje cały czas.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
No.
Może...
Musimy tam wbiec we dwóch, ty go bijesz z boksa na shifcie, a on wlatuje ją na łeb.
Je, no.
Możesz być zajebisty, ale nigdy nie będziesz <laughs> tak zajebisty, jak ty, co będzie skończyłeś amunicji.
Tak, no. Jakiegoś cheata wpisał.
Jestem na pomniku. Gdzie teraz mam iść?
Za pomnik do bloku.
W stronę Dublowo? Czy jak?
Nowoselc. Nowosel.
Nowoselki. A, dobra, dobra.
Ja jestem w tym mniejszym, po prostu na lewo i w ten mniejszy o jeden.
Kurwa,
Ja naprzeciw tego dużego przy psiej budzie.
Dokładnie, no. Nie wiem, czy przy jakiej budzie, ale tak.
czemu mnie odłączono od czatu? Kamil, co to ma być?
<clears throat>
Znoszę skargę do twojego streama.
Tak? Rozłączono? Nie wiem, o co chodzi. Ja już nie wiem. <clears throat>
O, no teraz się pyta Koko, czy masz jedzenie i pićku.
A, czy ja mam? No mam. Znaczy tak, mnie mam. Banan.
No widzisz, bo jesteś jebanym biedakiem.
Tak, dwa banany mam, to banany to piciu.
A ja mam.
No to jak go atakujemy?
Yy... No, widzę gościa przy murze z bronią.
Zaczekajcie na mnie.
Kto to jest? Przy psiej budzie.
Przy czym? Ja.
Dobra, no to widzisz mnie?
No jak możesz mnie nie widzieć? No to już byś nie żył pięćdziesiąt cztery razy.
Widzę.
No, no. Robimy tak. Skoro walczymy z małpami, to musimy ich dojechać jak małpy. Ja...
Tak.
Ktoś tu do mnie biegnie w ogóle. Ja...
Ja, ja, ja ścigam, ale nie wiem, gdzie jesteście.
Ja... Ja... Ja i Shin to jesteśmy mięso armatnie. My robimy...
Pamiętajcie, ja mam złamaną nogę!
No to tym bardziej. My... O, zjedz banana, dobra.
Gdzie wy jesteście?
My robimy tarczę mięsną, a y, i chronimy Diega. I jesteśmy bodyguardami, który, którzy biorą na siebie kulkę. A Diego z, z za pleców, wiesz, wali ostro i, i zdejmuje gościa.
Gdzie wy jesteście? Jestem na placu zabaw. Idę, idę do piaskownicy.
Mm, no to gdzie ty to tam?
Będę grać w sandboxa, haha.
A, dobre, to było dobre. To ci się udało. O, je-, jesteś na dole, widzisz? Mnie na balkonie na górze, na lewo? O, tutaj.
No widzę.
O, no to tutaj za ten blok idź i tam będzie...
Widzę, widzę. Ej, leci flara, flara leci!
Dobra.
Spadła!
Rzeczywiście, no. Za tym budynkiem będzie psia buda.
A ona z góry, z góry leciała. To Diego, czy to on zrzucił?
To on, to on. On się bawi. Małpa jest, jak jest usatysfakcjonowana, to yy, na, na kaplok.
A jak się mówiło w grze? Jak się mówiło w grze?
Kaplok.
O! Hello, my friend! Hello!
Dobra, czyli improwizacja, plan. <laughs> Okej, wiadomo, że z Shinem to tak się kończy. <laughs> To ja idę do tego bloku i dojeżdżamy gościa.
Hello! Do you hear me?
Ty go zagaduj, ty go zagaduj, nasze kroki zagaduj.
Hello!
Ty się zaciąłeś w ogóle.
If you're happy, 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 clap your hands.
Albo ja się zacinam.
Hello! It's me, lucky for... Jaki hipek? O kurwa, ale lagi miałem.
Co?
Dobra, ja lagi miałem, nieważne. To wy, to wy byliście.
No, no, no. Dobra.
Ej, ja tak nie wskoczę jakby. O dobra, skoczyłem, skoczyłem.
Ja idę na mie mięsna tarcza.
Hello, my friend. Let's make children. I wanna have a huge family. Just one dog.
On nie chce.
You and me. A B C, you and me.
Kurde, ty już tu jesteś, dobra. Ciekawe. On tu jest.
My friend, where are you?
Ja łażę po, po, po pokojach. Strzelaj do...
I want to...
O!
Oh, I hear you! I hear you! Where are you, my friend? Allah Akbar. Salam alaikum.
Are you uh,
Yes, of course. I don't... Poland. I don't have even ammo. Okay, I come. Shit, it's a really tall building.
yeah.
<laughs>
Shit, I have broken leg.
Ten tu...
I, I can't jump.
Tutaj, no tutaj.
Oh no, come, come.
But I can't, I can't jump.
Tutaj musisz Shin windą wejść, a nie tam.
Well, yeah.
Okay, cicho.
My ci, my ci chodzimy. Oni cię...
Okay, I come. I'm on the ladder.
Nie go zabiję.
No zabiją, sto procent jak spadnie, ja chcę to zobaczyć.
Hello.
Oh, hello.
Hello, man.
Look, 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 I don't have ammo.
Hi. Oh, okay. I was that was too close, bro. I almost shot you, man.
Oh shit. Why? I'm friendly.
Oh, it's, it's the rain.
Because you have a gun in your hand and you do like this.
Whoa, a lot of ammo. Ah, okay, so, sorry. Oh, <laughs> you have a fire.
<laughs> Co za akcja.
I'm, I'm from a st- Stone Age. I don't have a fire.
Stone Age!
Oh, you have a fire.
What the fuck? Oh yeah, yeah, we have the big
So warm.
Stone Age!
fire here.
I'm, I'm from a Stone Age. I don't have a fire.
Oh, yeah, it's warm in the rain.
So warm. I have something like that.
No.
Like in home.
Oh, heat the heat fire, heat the fire.
Yeah. Yeah.
Do you need any food, bro? Maybe? Or what do you need?
Uh, no, I have banana.
<laughs> Banana, really, man.
Yeah.
<laughs> That's not enough, bro.
Yeah.
That's not enough. We need we need more than banana here. Oh, what what happened?
Why? Don't rape me.
Oh, we're doing nothing. And we're just checking if you're
My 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 ass is tight.
No, no, we're checking if you're.
Yeah, I'm really fat. <laughs> Oh, yeah, why you hit me?
Ja tam nie mogę pójść, bo co, zgin zginiemy.
Oh, no, no, we're just making sure you're okay, bro.
Okej.
Yeah, we're helping you.
Karmią mnie.
No.
Oh, thank you, my friend.
Chyba że tam wejdziesz tam.
Uh, no problem.
Wejść?
I'm helping you out.
No.
I oni zaczną strzelać do mnie?
Jeden tu pilnuje wejścia aktualnie.
Dobra.
Jeden tu pilnuje wejścia.
To ja wchodzę.
To nie chodź. A, no ja zginąłem.
Dobra.
Wejdź mojego gana.
Wow, what was that?
Fuck.
Uh, no, no problem.
Hello, hello.
We got we got the little bandits coming.
Gun ci spadł gdzieś.
Co? Na tobie nie ma?
Who is coming?
Nie, gun ci spadł. Jest tutaj. W ścianie. Mam guna, no. Idę gdzieś indziej na dach i ich zdejmę. Może z daleka, może.
Feeling better?
Yeah, so much better. Uh, can you tell me when I have a broken leg, what I must do?
A fuck.
I make uh, this something, this thing on my leg, but what what next?
No, rzucili granat. <laughs> Ale dobrze ich zagadujesz.
Do you have a war with someone? No, no, no. Do you have a war with someone? Oh, yeah, yeah, please. Yeah, thank you. A ja ich bardziej lubię od was.
Ej! Nie zdradzaj! Ta, zaraz mi nas tu zdradzi normalnie.
Uh, can you repeat? Ah, okay, okay. Oh, ah, okay. But I don't know who is.
Yy, właśnie, a ilu ich jest w ogóle?
Look, I, I'm snail. <laughs>
Dużo ich jest?
Tak.
Trzech, dobra.
<laughs> Okay, thank you.
Aku akurat.
Yeah, we are friends now. Oh no, I'm sick.